W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o powrocie do punktu wyjścia przez Magdę. Dziś miał być ciekawszy odcinek, ale w sumie on nie zając, więc nie ucieknie. Dla tych, którzy nie oglądali prapremiery 575 odcinka. Sara jest zła na dziewczyny, że śpią w Scarface. Niestety Magda nie ma gdzie się podziać, bo nikt nie akceptuje jej nowej przyjaciółki. Rogalska ma tego dość i każe im znaleźć nowe lokum, bo w pubie już nie będą spały. Boi się, jeśli Sanepid przyjdzie na kontrolę i im się to nie spodoba, to mogą zamknąć jej lokal. Ja wcale nie dziwię się Sarze, bo w końcu dzięki Scarface ma za co żyć, a jak Sanepid zamknie jej lokum, to straci źródło utrzymania. Teraz zacznie się najciekawsze, bo Magda i Doris wylądują na ulicy i to dosłownie. Zacznie się żebranie, będą odwiedzały Scarface i tak dalej, i tak dalej. Jednak nie wiem, co się później stanie. Chyba w sumie jeszcze tego nie nagrywali, a przynajmniej Gaba nic nie pokazywała. Moim zdaniem ten wątek jest ciekawy, ale za bardzo rozrzucony w czasie. Uważam, że ten wątek powinien być co odcinek, bo wtedy widza nie wytrąci z pewnego rytmu, a tak skakają jak koza po łące. A ty masz jakiś pomysł, gdzie Magda może zamieszkać? Bo ja szczerze mówiąc nie mam.